Dzień Kobiet jest wprawdzie obchodzony w środę ósmego marca, ale Bolesławiecki Ośrodek Kultury postanowił przedłużyć celebrowanie tego dnia również na czwartek. Przygotował dla bolesławieckich pań, ale nie tylko, bukiet trzech wystaw. Jedna z nich umiejscowiona jest w plenerze przed budynkiem ośrodka i ma wiele znaczącą nazwę.
Niepokorne tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Dla wszystkich, którzy znają historię Polski, są to daty graniczne polskiego zrywu niepodległościowego, bo siedemdziesiąty szósty rok no to jest poznański czerwiec, a osiemdziesiąty dziewiąty to, tak jak to uczyniła Joanna Szczepkowska w telewizji publicznej, koniec komunizmu. I między tymi brzegowymi datami rozpięta jest historia różnych niezwykle ważnych postaci kobiecych, ważnych dla polskiej polityki, dla polskiej historii, dla nas wszystkich.
To zatem wspomnienie i ludzi, i sytuacji, które miały znaczący wpływ na naszą rzeczywistość. A wystawa skupiona na samych kobietach z tamtych czasów może być ciekawym punktem widzenia na historię.
Druga wystawa to nasza bolesławiecka, mam na myśli nasze koleżanki z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, panie, które od dwa tysiące ósmego roku uczestniczą w zajęciach prowadzonych przez panią Katarzynę Sas, absolwentkę Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych. Wiem, że pani Katarzyna cieszy się niesłabnącym autorytetem i wszystkie te panie, które, no zresztą mam je za sobą, niektóre z tych obrazów, te, które uczestniczą w warsztatach systematycznie prowadzonych, no, swój stan umiejętności sukcesywnie pogłębiają.
Ta wystawa w holu na pierwszym piętrze zawiera prace plastyczne w wielu technikach. Ciekawostką jest wśród nich zestaw ikon, które panie napisały, posiłkując się tym samym wzorcem. Trzecia wystawa, zlokalizowana w galerii przy wejściu do sali kinowej, to prace Joanny Grabowskiej.
Która powiedziała, że każdy z jej portretów kobiet, bo kobiety są rzeczywiście, no, można powiedzieć, jedynym i najpiękniejszym bohaterem jej obrazów. No i pani właśnie Joanna powiedziała, że w każdym z tych portretów jest jej cząstka, czyli można powiedzieć, że wszystkie te portrety są autoportretami pani Joanny Grabowskiej, na co dzień germanistki zajmującej się projektami graficznymi.
Wernisaż prac Joanny Grabowskiej odbędzie się w czwartek dziewiątego marca o godzinie siedemnastej. Elementem wzbogacającym to wydarzenie będą występy również pań z sekcji tańca orientalnego i flamenco Bolesławieckiego Ośrodka Kultury.